Do szczęścia zabrakło niewiele. W Superlidze piłkarek ręcznych zawodniczki Młynów Stoisław Koszalin przegrały ze Startem Elbląg minimalnie trzydzieści trzy do trzydziestu czterech, choć jeszcze pięć minut przed końcem same prowadziły jedną bramką. Sławomir Pankowski.
Piłkarki ręczne Młynów Stoisław Koszalin punktów potrzebują jak tlenu. W meczu z plasującym się o pięć miejsc w tabeli wyżej Startem Elbląg miało być o nie szczególnie trudno i było. Koszalinianki zaczęły źle od sześciobramkowej straty, a tuż po zmianie stron traciły już do rywalek aż osiem trafień. Wtedy jednak zaczęła się pogoń. Drużyna gości straciła skuteczność i Młyny zaczęły odrabiać straty.
Ta przewaga się tak zmniejszała, zmniejszała i sama końcówka to już, to już była loteria, to już była walka i bardzo się cieszę, że to my zwyciężyłyśmy.
A do szczęścia koszaliniankom zabrakło niewiele. W pięćdziesiątej drugiej minucie po raz pierwszy wyszły na prowadzenie, ale nie zdołały go utrzymać. Ostatecznie przegrały minimalnie trzydzieści trzy do trzydziestu czterech.
Oczywiście przegrana, więc można zwiesić głowę i powiedzieć: ok, no straszna rzecz się stała, bo znowu przegrałyśmy. Ale mimo wszystko ta druga poka- połowa pokazała, że, że jesteśmy w stanie powalczyć nawet z górą tabeli.
Ja myślę, że po tym meczu nasze morale mimo przegranej pójdą w górę i e, że to jest dobry prognostyk na teraz tą e, rundę spadkową.
A o utrzymanie superligowego bytu Młyny będą rywalizować z Ruchem Chorzów, Sośnicą Gliwice i Szczypiornem Kalisz. Sławomir Pankowski, T V P trzy Szczecin.